Eliza Orzeszkowa, Nad Niemnem. Dzień był letni i świąteczny. Wszystko na świecie jaśniało, kwitło, pachniało, śpiewało. W imieniu pracowników Gminnej Biblioteki Publicznej w Długołęce chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić do udziału w 12. edycji Narodowego Czytania. W tym roku będziemy czytać fragmenty utworu Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. Fragmenty dzieła, które ze względu na barwne opisy wyrazistych bohaterów i odwołania historyczne porównywano do Mickiewiczowskiego Pana Tadeusza. Wydarzenie odbędzie się w sobotę 9 września w parku w Szczodrem podczas pikniku historycznego organizowanego przez Gminny Ośrodek Kultury w Długołęce. Początek akcji o godzinie 12. Serdecznie zapraszam. Stare, krzywe wierzby i samotne, słupiaste topole. Wśród tej wesołej przyrody ludzie dziś także byli weseli. Mnóstwo ich ciągnęło po drogach i miedzach. Gromadami na drogach, a sznurami na miedzach szły wiejskie kobiety, których głowy ubrane w czerwone i żółte chusty tworzyły nad zbożami korowody żywych piwonii i słoneczników. W porze, kiedy ten ruch znacznie już stawał się mniejszy, na równinie z dala od tu i ówdzie jeszcze ciągnących gromad ukazały się dwie kobiety. Szły one z tej samej strony, z której wracali inni, ale zboczyły znać z prostej drogi i chwilę jakąś przebyły w jednym z rosnących na wzgórzach borków. Było to przyczyną ich spóźnienia się, tym więcej, że jedna z nich niosła ogromną więź leśnych roślin, które tylko co dość długo zapewne zrywała. Druga kobieta zamiast kwiatów trzymała w ręku niepospolitej wielkości chustkę, która za każdym jej szerokim i zamaszystym krokiem, kołysząc się wraz z długim ramieniem, powiewała jak sporej wielkości chorągiew. Prędko idąc, aby szerokim krokom towarzyszki swej wyrównać, z zajęciem, prawie z miłością, przyglądała się ona uzbieranej przed chwilą więzi roślin. Były tam bujne liliowe dzwonki leśne, gwoździki, pachnące smułki, liście młodych paproci, młodziutkami szyszkami okryte gałązki sośniny. Wszystko to rzucało jej w twarz falę dzikiej i przenikliwej woni, którą też ona od chwili do chwili wciągała pełnym i długim oddechem swej silnej, szerokiej piersi.
Rozkosz, którą uczuwała wtedy, i upał słońca, w którym nurzała swą odkrytą głowę, rumieńcem powlekły śniade jej policzki. Zarazem surowe jej i zamyślone, choć pełne purpurowej krwi usta rozchyliły się w młodym i szczerym śmiechu. Śmiała się ze słów towarzyszki swej, która idąc wciąż prędko i wielkimi stopy swymi z wysoka i mocno o ziemię uderzając, grubym, nieco ochrypłym, przez brak oddechu często przerywanym głosem ciągnęła w worku jeszcze rozpoczęte opowiadanie.